Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić kolejną trzydziestą rangę na moim koncie, gdyż pod ostatnim odcinkiem z Piperką tam chyba powiedziałem, że trzy tysiące łapek w górę i wbijam kolejny trzydziesty rank. trzy tysiące łapek w górę żeście wbili w jakieś chyba pięć godzin od filmu, więc moi drodzy, teraz muszę podnieść tą poprzeczkę, bo ja nie wyrabiam, wy za szybko wbijacie te łapki, więc moi drodzy, pięć tysięcy łapek w górę i kolejna trzydziesta ranga wlatuje na moje konto. Dzisiaj próbujemy na kolejnym trybie, na którym jeszcze nigdy nie wbiłem trzydziestej rangi, czyli Brawl Ball, bo na razie strójek, no to wszystkie trzydzieści rangi były wbijane na, moi drodzy, hejście. Piperka ostatnio była wbita na nokaucie, no a teraz próbujemy sobie na Brawl Ballu, bo dosyć ciekawa mapka. Chciałem Nitę, już od mega dawna chcę tą Nitę wbić, zresztą wiecie, że mam na niej gold trójkę, bo był odcinek, gdzie odblokowywałem tytuł właśnie Nity, więc no mam nadzieję, że właśnie siądzie również ta trzydziesta ranga. Jaka piękna bramka od Wwulca, moi drodzy. Nie znam tutaj oponenta, znaczy oponenta, teammate'a, w sumie nie oponenta, ale to jest jakiś ziomek tam od Bartusa chyba, bo Bartusa zaprosiłem i właśnie on zaprosił tego ziomka i naprawdę dosyć dobrze sobie ziomuś radzi tą, moi drodzy, Jackie. A mi też nie najgorzej idzie tą, moi drodzy, pandą Nitą. Panda Nita oczywiście potężny skinek, więc mam nadzieję, że nam siądzie dzisiaj wbicie tego trzydziestego ranku. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Nie wygląda to najgorzej, chociaż padłem. Oni są tutaj, moi drodzy, w trójkę, ale Wwulec bardzo ładnie przechodzi i trafia kolejną bramkę, moi drodzy, więc wygrywamy już pierwszy meczyk, idzie to naprawdę dosyć szybko, więc mam nadzieję, że, że to siądzie. Mamy już pasę ośmiu zwycięstw, moi drodzy, dziewięćset sześćdziesiąt siedem pucharków aktualnie. Gierka o tysiąc dla Wwulca na Jackie, więc on już tutaj dobija. Ja jeszcze niestety tego tysiaka na nicie nie mam. Bartus chyba ma mniej więcej tyle samo co ja na nicie, jeżeli chodzi o swojego Lu, więc no tutaj podobnie mamy, jeżeli chodzi o te pucharki. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Wy, moi drodzy, macie w tym momencie czas, bo mam nadzieję, że już zostawiliście łapeczkę w górę, bo myślę, że chcecie, żebym wbił kolejną trzydziestą rangę, więc pięć tysięcy łapek i wbijam. Ale moi drodzy, pewnie jeszcze nie każdy z was zostawił suba na tym kanale, więc jeżeli jeszcze nie masz suba, staw subika. E, drogi widzu, dobijamy trzysta tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to zostaw subskrypcję. No i moi drodzy, na pewno za jakiś czas te trzysta koła dobijemy, więc fajna to już jest dosyć liczba, szczerze mówiąc, trzysta tysięcy subskrypcji. Myślę, że spoko, szczególnie, że y, praktycznie wszystkie suby na tym kanale są z live'ów i z odcinków, bo ja za bardzo shortsów nie wrzucam, y, więc spoko, trzysta tysięcy subów naprawdę fajny wynik, więc mam nadzieję, że niedługo wbijemy. Y, dobra, robimy sobie coś takiego, tam żeśmy wrzucili tego miśka, tutaj jeszcze coś trafiam. Okej, fajnie by było tutaj podobijać, ten El Primo mnie dosyć mocno robi, ciężko jest go w ogóle przejść tą moją nitą. jeden zero na razie przegrywamy i niestety, ale moi drodzy, dostaliśmy na łeb, więc troszeczkę nam to krzyżuje wszystkie nasze plany, gdyż minus dziesięć dostajemy i tak naprawdę wracamy do punktu wyjściowego. No i przy okazji nie mamy pasy, a pasa nam tutaj dużo pomaga, bo dosta- dostawaliśmy aż plus pięć, no ale mam nadzieję, że zaraz to szybko odrobimy tą pasę i jednak ten trzydziesty rank wbijemy. Mamy dziewięćset pięćdziesiąt siedem, więc jeszcze, widzowie, nie jest najgorzej. Tam widzę, że jest team w ogóle trzech tanków, jest Rosa, Bull oraz El Primo, więc no dziwne, dziwne zestawienie. Naprawdę dziwne zestawienie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, nie jest źle. Tutaj sobie rzucamy jeszcze to. Rzucam sobie to, moi drodzy. Okej, tutaj ta Rosa coś próbuje. Została zatrzymana, więc spoko. Bartus sobie tutaj naprawdę dobrze poradził. Ja niestety chyba ale ginę. Tak jest, moi drodzy. Może misiek tam dobije. osiemset walnął z tej łapki. No ten misiek za dużo nie robi na takie tanki. Generalnie w tym meczu to on się za bardzo nie przyda, tak szczerze. Ciężko, żeby on tutaj cokolwiek zdziałał. Dobra, nie jest źle, teraz możemy w miarę przejść, tak mi się wydaje. Tutaj mi się wydaje, że możemy w miarę przejść, tylko na tą właśnie koleżankę trzeba uważać, ok. Ten jeszcze będzie chciał iść po piłkę, ale ja mu tutaj nie pozwolę dojść do piłki, kolego. Nie ma takiej możliwości, żebyś ty sobie po piłkę przeszedł i W W L S bardzo ładnie użył ulta, wziął piłkę i trafił bramkę, więc jest dobrze, minuta trzydzieści do końca tej, tego meczu, moi drodzy. Mamy aktualnie jeden do zera. Ja sobie spróbuję tutaj zrobić coś takiego, fajnie tam przeszedłem, fajnie tam zadałem damage. Mam prawie kolejnego ulta, już mam tak naprawdę kolejnego ulta, więc rzucam sobie go z powrotem. Okej, niestety nasza Jackie została szybko zgaszona. Dobra, tutaj żeby tylko, okej, bardzo ładnie ja mam piłkę, no i czy mi się uda trafić, moi drodzy, osiem tysięcy życia mam, więc całe życie mam, czy mi się uda? Jest taka szansa. Dobra, bardzo ładnie. Mamy dwa do zera, moi drodzy, wracamy. Zobaczymy, czy nam się uda to wbić. Mamy w tym momencie dziewięćset sześćdziesiąt trzy pucharki, więc jeszcze trzydzieści siedem pucharków jest mi potrzebne. Może akurat zaraz to siądzie. Dobra, moi drodzy, brakuje nam w tym momencie dziesięciu pucharków, moi drodzy, do wbicia sobie właśnie tej naszej nity na trzydziesty rank, więc miejmy nadzieję, że to siądzie. Dwie giereczki nam są potrzebne, troszeczkę unlucky, bo patrzcie, Wwulec już ma tysiaka, gramy na tysiąc plus, Bartus wbije po tej grze, a ja potrzebuję jeszcze dwóch, więc trochę, trochę lipa, moi drodzy, ale miejmy nadzieję, że to zaraz siądzie. Bartus, ty tam nic nie pisz, tylko klikaj ready i lecimy po trzydziestą rangę. Gramy, moi drodzy, na randomy. Już mieliśmy kilka takich podejść i za każdym razem jak graliśmy na randomy, to żeśmy przegrywali, więc miejmy nadzieję, że teraz, moi drodzy, ta passa zostanie przerwana i jak gramy na randomy, to jednak wygramy. Bardzo dziwny skład, bo mamy jakieś Jackie, El Primo, Buster, więc jest to dosyć dziwne, tak szczerze. No ale zobaczymy, co, co sobie y, tutaj zdziałamy na takiego team compa, bo jest naprawdę dziwny i wątpię, żebyśmy tutaj nie wiadomo jak dobrze sobie poradzili. Dobra, okej, fajnie tam tutaj przejął to, wybije jeszcze piłkę, więc spoko. No ale tutaj niestety oni nas trafią. No oni mają takiego team compa na te trzy tanki, że ciężko jest nam jak, jakkolwiek przejść tak naprawdę. Musielibyśmy jakiegoś remisa walnąć, żeby była dogrywka. Jak będą zniszczone wszędzie ściany, no to wtedy może coś się uda, nie wiem. Mega dziwnie, widzowie, się gra na takie team compy, bo nie jesteśmy w stanie nic zrobić po prostu, więc, więc ciężko jest jakkolwiek ich przejść, ale no miejmy nadzieję, że, że to jeszcze się uda. Moi drodzy, jest jeden do jednego, więc na spokojnie, wszystko jest jeszcze możliwe. Trzeba na spokojnie to rozegrać, moi drodzy, pięć osób nas spectatuje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, Jackie tam wjechała na hiperdodawaniu, ale padła. Dobra, El Primo jest tutaj, moi drodzy, zatrzymany. Okej, na spokojnie, tutaj jeszcze sobie walniemy to. Dobra, nie jest źle, tutaj żeby mu piłkę tylko nie podać. Okej, proszę, proszę, żeby on nie trafił. Dobra, idealnie. No i moi drodzy, ciśniemy, ciśniemy tutaj.
Dobra, nie zdążyłem walnąć ochronki. Jackie na Jackie, nasza ma więcej życia, więc powinna sobie poradzić. Ale niestety ona walnęła gadżet. Dobra, idealnie widzowie, wi- idealnie widzicie to. Szczęście jest po naszej stronie, zatrzyma się piłka na linii. No coś pięknego, bo już myślałem, że żeśmy przegrali. No tamta Jackie miała tyle tego plusa, że miała ulta w danym momencie, więc ten ult jej bardzo pomógł, bo Jackie po prostu kopie piłkę, używa ulta, przyciąga przeciwnika i piłka przez niego przelatuje, więc jest to giga mocne. No ale moi drodzy, jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec, jeszcze możemy tutaj dużo zdziałać, moi drodzy. Jeszcze możemy tutaj dużo zdziałać. Dobra, na spokojnie. Kurczę, pieczone lipa, co tu jest? Jackie, dobra, no to ja wywalam piłkę do, do rogu. Wywalam piłkę do rogu i spróbujemy coś, coś, moi drodzy, na spokojnie, na daleko ich naklepać. Dobra, Jackie już padła, jest dobrze. Buster też padnie, ja tam podaję piłkę do przodu. Dobra, trafimy to, wygraliśmy. Dobra, ładnie. Ostatnia gierka, moi drodzy, ostatnia gierka, last gierka, last gierka o trzydziesty rank, moi drodzy, na nicie, miejmy nadzieję, że to siądzie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, last giereczka, tysiąc piętnaście, moi drodzy, na Jackie, ponad tysiąc na Lu, no i tylko ja jeszcze nie mam swojego tysiaka dobitego, więc miejmy nadzieję, że to siądzie, znowu gramy na randomy. No, generalnie zazwyczaj jest to dobrze, jeżeli gramy na randomy. No tutaj, jak widzieliście przed chwilą, graliśmy na randomy. No i zazwyczaj te randomy grają składy na trzy, trzy tanki losuję. Nie wiem czemu, tak jakoś wychodzi. No nie wiem, niech nam da jakiegoś tika, no to by było coś pięknego. Kurde, niedobry skład. Cordyliusz, on jest wkurzający strasznie. Larry i Lowry też jest trochę wkurzający. Na Jackie to tu każdy praktycznie gra, więc no nie podoba mi się za bardzo ten skład. No ale zobaczymy, zobaczymy co, jak, jak nam tutaj to wyjdzie, moi drodzy. Miejmy nadzieję, że to siądzie. Dobra, fajnie tam już żeśmy podjechali tego Cordyliusza, on ma loła. Okej, dobra, jeszcze tam wjechałem w tą Jackie troszeczkę. Cordyliusz padł, więc nie jest najgorzej. Dobra, to są jakieś skorbusy troszeczkę, tak mi wyglądają, że oni nie do końca wiedzą, co oni mają robić na tej mapie. Przynajmniej tak się wydaje, że trochę zagubieni są. Ale zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, rzucam sobie miśka, fajnie tam podszedłem, moi drodzy, ich. Dobra, tutaj tego Cordyliusza jakbym naklepał, dobra, idealnie, moi drodzy, zdążę jeszcze trafić piłkę. Dobra, nie zdążyłem, kurczę, no najgorzej, no chłop się akurat zrespił w tamtym miejscu. No nie wierzę w to, że akurat chłopie w tamto miejsce, nie? Jaki skam walony, dobra, lipa, moi drodzy, ale nie jest źle, nie jest źle, bo w miarę, w miarę sobie radzimy. Okej, dobra, no teraz będzie bramka na sto procent, no musi być bramka. Dobra, mamy to, moi drodzy, jeszcze jedna bramka. Jedna bramka dzieli nas od tego, abyśmy mieli tysiąc na nicie, więc miejmy nadzieję, że to siądzie za chwileczkę. Minuta trzydzieści do końca. Na razie się to zapowiada bardzo dobrze, tak naprawdę to oni żadnej akcji nie mieli, więc y, powinniśmy sobie, moi drodzy, tutaj poradzić. Ale tutaj nam Jackie wjechała, ale nam Jackie wjechała, ale nasza Jackie też tam przeszła, niestety nie udało jej się tam kopnąć piłki, szkoda, bo by ją wybiła trochę dalej, by to na pewno nam pomogło, byśmy mogli cokolwiek zdziałać, a tutaj, co ona robi? Zbugowała się. Dobra, ona się zbugowała, jaki fart, ej, takie szczęście mamy, widzowie. W tamtym meczyku piłka na tym, piłka na linii, tutaj się Jackie zbugowała przy tym ulcie, no coś pięknego, moi drodzy, tak szczerze, coś pięknego. Dobra, jeszcze wybijam tą piłkę tam, okej, na spokojnie klepię sobie tą Jackie, ona mnie niestety przyciągnęła. Dobra, jeszcze tam trafiłem przy okazji Larry i Lowry, pięćdziesiąt sekund do końca, sześć osób na spektatuje, jedna bramka dzieli nas od zwycięstwa.
Trzeba tutaj na spokojnie to, moi drodzy, rozegrać. Trzeba to na spokojnie rozegrać. Dobra, walę sobie miśka, misiek niech tam ich, im przeszkadza. Goni tam tego bocika, Jackie na Jackie. Niestety tamta chyba wygra. Tak, no w sumie nawzajem się porobili, więc wywalone. E, dobra, tutaj pasuje sobie znowu miśka nadować, bo tamten chyba niezbyt udany był, tak mi się wydaje. Dosyć szybko padł, a też nie, do, nie naładowałem prawie w ogóle ulta. dwadzieścia dwie sekundy, moi drodzy, dwadzieścia dwie sekundy. Oni są wszyscy z jednej strony, więc łatwo jest ich podjechać. Bardzo dobrze, okej, żeby tylko ta Jackie nam tutaj nie przeszła. Fajnie, podaj mi tu piłkę, kurczę, czemu ty żeś tam to podał? Ale dobra, jest okej, jest okej. Tutaj mega zmarnowany misiek, moi drodzy, siedem sekund do końca, no nie ma opcji, nie zdążam. Mamy to, moi drodzy, tysiąc pucharków na nicie i pierwsza trzydziesta ranga na Brawlballu. Jeszcze nigdy nie wbiłem trzydziestej rangi na Brawlballu, więc mamy to bardzo fajnie. No powiem wam, że jest naprawdę spoko. pięć dwa star player i w tym momencie wlatuje trzydziesta ranga na nicie, moi drodzy, tysiąc siedem pucharków. Coś pięknego, passa cztery, no idealnie. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć.